Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są odwieczne Chrystusa wyzwanie, bądź pochwalony. Tęskno mi, Panie. Do bez tęsknoty i do bezmyślenia, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światło cienia. Tęskno mi, Panie. Tak pisał Cyprian Kamil Norwid. Jakiś czas temu poproszono mnie, żebym pojechał za ocean. Tam przez miesiąc, ponad miesiąc, głosiłem rekolekcje w Wielkim Poście. Ale w soboty szedłem do szkoły. I to nie żeby samemu się uczyć, tylko żeby pobyć z dzieciakami i młodzieżą, która tego dnia nie miała wolnego jak pozostałe dzieci amerykańskie, tylko tego dnia przychodziła do szkoły w sobotę, by uczyć się polskiej mowy, by uczyć się polskiego języka. Dziadkowie, rodzice z różnych powodów musieli przybyć na tamtą ziemię, ale chcieli, by ta polskość pozostała w ich dzieciach, by ta polskość pozostała w młodzieży, by ta polskość pozostała w następnych pokoleniach. I te małe dzieciaki łamaną jeszcze nie do końca opanowaną polszczyzną, you father, tam mieszało się jedno z drugim, bo przecież inne konstrukcje zdania, ale wpajano im miłość do tej ojczyzny, za którą kolejne pokolenia na niej nieżyjące tęskniły i tęsknią. Tęskniły i tęsknią.
Bo ojczyzna to jest matka, za którą się tęskni i której się chce jak najwięcej dobroci, miłości, szlachetności ze swojego serca ofiarować. I nasze myśli właśnie dzisiaj, w tym szczególnym dniu, biegną ku naszej ojczyźnie, ku naszej matce, którą jest Polska. I kiedy słyszymy to słowo niepodległość, z czym ono nam się kojarzy? Starsze pokolenie, ojczyzna, niepodległość, wolność. Może myślami wybiegają jeszcze do czasów tej ostatniej wojny, kiedy też trudne losy ich spotkały, musiały te rodziny opuszczać swoje domy gdzieś na krańcach Polski, tej dawnej Polski, przenosić się na te inne ziemie, które stały się Polską. Nie było to łatwe. Może to średnie pokolenie dzisiaj pamięcią biegnie do tego czasu 89 roku, kiedy Polska pierwszy raz też po tym czasie wpływów innych narodów mogła zaczerpnąć świeżego oddechu w swoje płuca wolności. A młodzi, co rozumieją pod pojęciem ojczyzna, wolność, niepodległość? To, co zobaczą w telewizji, to, co przeczytają w internecie, co posłuchają od ludzi dorosłych i może czasami nawet wiele razy niepochlebnego o matce ojczyźnie. Ale myślę, że nas tutaj dzisiaj obecnych wszystkich, jak tu jesteśmy, łączy miłość do naszego kraju, do naszej ziemi, do naszej ojczyzny. Tak jak ksiądz proboszcz powiedział na początku, trzy pokolenia naszych rodaków tęskniło za Polską, którą wymazano z map świata. Powstanie styczniowe, listopadowe, kolejne powstania, zrywy do wolności. Aż w końcu przyszedł ten rok 1918 i ta wolność przyszła jak świeży powiew wiatru ciepłego na wiosnę. Ta wolność przyszła jak pierwsze zielone listki po trudnej, mroźnej, srogiej zimie.
Kiedy inne narody po latach niewoli przestały nam przeszkadzać w budowaniu ojczyzny. Ale czy nie jest tak, że w tym powiedzeniu bardzo nieładnym, że Polak mądry po szkodzie, czy umie wyciągać wnioski na przyszłość? I czy nie jest tak, że inni nam kiedyś przeszkadzali, a my teraz sobie przeszkadzamy nawzajem w budowaniu naszej ojczyzny, jej dobrobytu, jej pomyślności, jej tej prawdziwej wolności? Kiedy przeszkadzają nam inni, zrywamy się, jeszcze Polska nie zginęła, Boże, coś polskie. Ale kiedy już ta wolność jest, to co z tą wolnością czynimy? Pięknym jest, kiedy tak spoglądamy w stronę ołtarza Jana Pawła II i kiedy tak wchodzicie, drodzy, i tam modlicie się przy tym największym w dziejach historii Polski naszym rodaku. A co on mówił o ojczyźnie? Wiele razy był łagodny, wiele razy był bardzo, można by powiedzieć, miły, spokojny. Ale kiedy wypowiadał słowo ojczyzna, jego twarz stawała się poważna. I nawet potrafił unieść głos i powiedzieć: to jest moja ojczyzna, nie może mnie to nie obchodzić. Jak się wtedy te pielgrzymki nie do końca podobały. Kiedy Jan Paweł II robił nam rachunek sumienia z polskości, z wolności, z niepodległości. Wszystkie inne były jakże oklaskiwane, a te? Tych oklasków było już mniej, może były cichsze, bo wolność to nie jest coś, co może być wieczne. Wolność jest dana i wolność jest zadana. Czym jest dzisiaj dla nas wolność, niepodległość? Czym jest ojczyzna? Pierwszym zadaniem nas dzisiaj jest dbanie o wspólne dobro tego kraju, naszego kraju. Kiedy człowiek idzie sobie ulicą i patrzy na bezmyślnie rzucony papier na chodniku, Czy to jest miłość do ojczyzny? Kiedy patrzy się na pomazane ściany budynków, kościołów jakimś sprayem, czy to jest miłość ojczyzny? Czy kiedy patrzy się na stłuczone szyby, poniszczone przystanki, czy to jest miłość ojczyzny? I można by wymieniać. Czy ktoś, kto kocha, może robić krzywdę swojej matce? Ojczyznę trzeba kochać jak matkę. Ojczyźnie się trzeba poświęcać. Od nas dzisiaj może Pan Bóg nie wymaga ofiary krwi, a ludzie życie tracili za ojczyznę, przelewali krew, oddawali to, co mieli najcenniejszego, a największym darem przecież jest życie. Oddawali za ojczyznę, oddawali za Polskę. Marszałek Józef Piłsudski mówił: ten, kto nie szanuje i nie ceni swojej przeszłości, nie jest godzien szacunku teraźniejszości, a nie ma prawa do przyszłości. Historia jest nauczycielką życia i warto tę historię znać. Warto celebrować te wszystkie piękne, wzniosłe chwile, które są momentami tego świeżego oddechu wolności naszej ojczyzny. Żeby nie był to jeden z wielu dni może wolnych od pracy, od zajęć, gdzie człowiek będzie sobie wypoczywał, zwiedzał albo coś jeszcze innego czynił. Ale że przyjdzie choćby na to miejsce, by wyśpiewać Boże, coś polskie przez tak liczne wieki i dołożyć swoją zwrotkę do tej pieśni przepięknej. Boże, coś polskie przez tak liczne wieki otaczał i ja też będę ją otaczać swoją pracą, swoim zaangażowaniem, swoim poświęceniem, szanowaniem wspólnego dobra, boć to moja ojczyzna. Niech więc dzisiejsza uroczystość uwrażliwia nas na sprawy społeczne, sprawy narodowe. Niech wciąż ożywia pamięć, która ogarnia dzieje zrywów, powstań, klęsk, zwycięstw Polaków. Niech na sercu będzie nam leżało dobro tej ojczyzny i niech Bóg pobłogosławi naszym szlachetnym wysiłkom. Niech błogosławi naszej ojczyźnie. Amen.